Siemanko, siemanko, dzisiaj znowu nagrywamy z CubeCrafta. Tak, dobrze słyszeliście, z CubeCrafta. No może dzisiaj nie będziemy już grać w Lucky Bloki, chociaż bardzo to fajna gra. Beta Games raczej też nie. Was może później zagramy. Egg Wars, Skyblock. Mam ochotę na jakiś survival. Właśnie tutaj jest taka gierka. Patrzcie, chodzisz tam. Można być survival game solo albo po dwie osoby. Ja wolę po dwie osoby, ponieważ wtedy trzymam się razem. Jest po prostu bezpieczniej. Warrior, Gladiator. Miecz i stek chcę. Dwa, to sobie włączymy głosowanie. Chcę mieć coś takiego. Pokaż. Nie no. Kurde, szkoda. Trzy, co to jest? Survival Game Loot. Grobki. Chcę mieć taki nagrobek wspaniały. A nie, w sumie się nie da. Survival Game. Ku. To było chyba R się trzymało. Nie, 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 patrzcie, to się chyba trzymało, nie wiem. Shift się trzymało chyba. Tak mi się wydaje. I co? Okej. Jakby S, jakby znów grę, ale wciskam jedynkę, zrobimy Game Teleporter, ale w sumie może lepiej nie grajmy w tę grę, ponieważ jest ona bardzo... Pokażę wam jeszcze kilka fajnych gierek, bo polecałabym. No może nie Minewarsy, Battle Arena też nie. Egg Wars to bardzo nie jest ciekawe. Jakie bloki są superowe, ale może wyjdziemy z tego serwera i włączymy sobie inny, ponieważ na tym serwerze innych fajnych nie ma. Powiem wam, Bedwars tutaj nie są superowskie. Mineplexa możemy włączyć, bo to też jest dosyć fajna gierka. Tam są dużo fajnych gierek, ale no niektóre niestety czasem są dziwne, powiem wam. Speed Builders to moja ulubiona chyba gierka stąd, więc może ją włączymy. Speed Builders.
Łączy się. Zobaczymy. Siema, siema. Czemu Fight Let? Master, Mob Arena, Cake Wars. Cake Wars! Regularne oczywiście Cake Warsy. O, i Warsy to chyba tak było. Dobra, buduje się teren, spoko. Cake Wars jeszcze nie grałam, wam powiem. To, co mi gra Cake Wars. Super, super. O, cake! Cake, nasze ciasto. Dwa. Nie mamy nic, mamy cegły. Cegły właśnie, to jest nasz chyba cel. Kurde, co może kupić za cegłę? Obsydian, co to drogie to wszystko. Nie, tutaj sobie znajdziemy. Trzy cegły. Sobie kupię to. Nie patrz tak na mnie. Co to kosztuje? To 12 cegieł. Koleś, spadaj.
Ale to potrzebuję. No bo przecież no, nie robię.
Jest, normalnie. Patrz, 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 koleś. Okej, to są trzy netherowe gwiazdki. Jedna ochrona. A ile ja mam gwiazd netherowych? Trzy. Kurczę, szkoda, ponieważ na to stać na co. Ale na razie nas po prostu nie stać. Spoko, na razie jest też to. Czekaj, red, blue, a my jesteśmy green chyba. Jesteśmy. A i teraz nie stać chyba. Okej, kupimy sobie 12 musimy pozbierać. 8, 9, 10, 11, 12. Endstone'ik sobie kupimy. Endstone, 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 bo on jest dosyć mocny. Okej. Emeraldy możemy z emeraldy, co możemy kupić z emeraldy? Ja mam 4 emeraldy. 5 miło diamentowy miecz, a na razie chyba żelazny mi wystarczy. Co? Nasze zniknęło? Czekajcie, 4 bym wcisnęła, ale bym sobie tu nasze ciasto niby, które zniknęło, w sumie nie widzę go, zabudowała.
O kurde, już nas mnie nie stać. Patrzcie. O, to już mnie na coś stać. Mnie chyba stać na... Ja mam 4 netherowe piecyki? Nie, mam 3. Bo mnie stać na ciebie. Super ekwipunek. Nie mam już tego miecza. Ej, co? Czemu ja tak wyglądam? Czego mnie stać? Super. 24. Sobie kupimy coś drogiego, patrzcie. Kupimy sobie tak. Kupimy sobie ciebie. Kupimy sobie ciebie. No. Kupimy sobie ciebie. I sobie kupimy dokładnie jeszcze jedną rzecz, czyli ciebie. Teraz sobie obejrzymy siebie. W ekwipunku powinniśmy wyglądać właśnie tak. Idealnie. Powinniśmy też moim zdaniem kupić sobie iron tego, jak to się mówi, iron pickaxe. Sobie weźmiemy, przesuniemy go w inne miejsce. Po prostu włączymy ekwipunek. Przesadzimy go cygiel, tu wszystko tam. To wszystko, żeby było tam w środku, oprócz platformy wspomagającej. Ok, teraz pora sobie wcisnąć pośpiech. Okej, ile mamy? Teraz ekwipunek. Chyba mam jedną. Mi się wydaje, nie, dwie. Spoko. Patrz, patrz, patrz. Trzy. Trzy mi się przydają. Trzy. Zobaczymy, nie wiem dlaczego. Ej, co? Okej, tak jest sprytne. Okej, nieważne, ale patrzcie. Hop, sobie zrobimy tu i tu sobie postawimy. Mówiłem. Halo? Halo? Le, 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 le. Oho. Okej. Lecimy. Siup. Mam 55, spoko, możemy coś kupić. Kupię Endstone'a. Jeszcze raz lecimy na dół, bo chcemy mieć Endstone'a. I znowu lecimy na dół po Endstone'a, jak już mówiłam. A ponownie sobie pójdziemy po Endstone'a, bo chciało nam się. Obserwujemy. Siup. Czekaj, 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 obserwuję czerwoną team.
Czekajcie, patrzcie, zrobimy tak znów grę. Wciśniemy to. 8. To może 9 trzeba. Nie ma! Patrzcie. Przejdziemy sobie do konkretów tej gry. Nieważne, wychodzimy z tego. I chyba na tym będziemy kończyć nasz film. No nic.